Siemanko w kolejnym odcinku. Teraz wjeżdża Blackout, oczywiście od Klaska. Jest to 500, kurde, 500 strzałów, patrzcie to. 25 różnych efektów, 1874 gram neku, 230 sekund. Słuchajcie, no spoko się prezentuje. Tu macie wagę. Oczywiście, no co, strzały proste i kątowe. Macie tu kaliber też 14-20 mm. Wszystko jest pięknie tutaj wyszczególnione. No i co? Tu Wam pokażemy oczywiście specyfikację. Jest ona oczywiście dostępna na Fajerwerki Biegun. Z kodem Fajerwerki macie zniżkę. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Tu się wyświetli cena.
Słuchajcie mordeczki, jeżeli chodzi o rabat, to rabat nalicza się na wszystko, nawet na race i petardy, także serdecznie zapraszamy, bo z naszym kodem Fajerwerki wszystko się wlicza, co jest dostępne na stronie internetowej.
No i tyle. Ocenicie ją w komentarzu, mordeczki. I zapraszam oczywiście na social media, które są na Facebooku i na Instagramie Fajerwerki Biegun. Serdecznie zapraszam. Idę bliżej, widzowie. Blackout. Ja pierdolę. <laughs> Dobra. Wow. Niewinnie, ale daje. Ale pięknie.
<laughs> Dobre. Mało, ale wariat. <laughs> Ja pierdolę.